Działa? Chyba działa. Gdzieś w tym filmie jest ukryty pięciocyfrowy kod, także oglądaj do końca, bo wygrać może każdy, a co, to dowiecie się w materiale. W tym filmie przedstawię Ci 10 rzeczy, które chciałbym wiedzieć, zanim zacząłem robić to, co robię, czyli zanim zacząłem się zajmować miksem i masteringiem, o których sam chciałbym wiedzieć, kiedy zaczynałem robić muzę. Rzeczy sobie wypisałem sporo, także lećmy po kolei, bo jest co omawiać. Podstawowa porada numer 1. Poznaj częstotliwości. Generalnie chodzi o to, żeby nauczyć się rozróżniać częstotliwości. W momencie, w którym na przykład nakładamy EQ, warto wiedzieć, co robimy i nie kopiować po prostu stricte z jakichś różnych poradników. To nie jest tak, że jak go ustawisz, to będziesz brzmieć tak samo. Wiem, że to boli i wiem, że wielu osobom się to nie spodoba, ale no niestety takie są realia. Więc teraz jak można na to zaradzić? Przede wszystkim możesz zamienić sobie EQ graficzny na EQ analogowy. Mam nadzieję, że się nie pomyliłem w nazwach. I co to daje? Problemem jest to, że początkujący często miksują oczami, a nie uszami, tym bardziej, że z poradnika fajnie sobie skopiować. Natomiast jeżeli wykorzystacie sobie takie EQ, to powoduje, że automatycznie przestajecie cokolwiek widzieć i to wszystko będziecie robić na słuch. Łatwiej wam będzie wykreować takie brzmienie, jakie chcecie. I jako przykład wezmę sobie tutaj numer, który obecnie miksuję, żeby wam pokazać, o co mi chodzi. Tworząc EQ pod wokal, mamy tutaj takie bandy. One oznaczają różne rzeczy. W tym filmie nie będę ich omawiał. W momencie, w którym zaczniecie się bawić i kręcić trochę tymi pokrętłami, zobaczycie, jak zmienia się tak naprawdę brzmienie wokalu. To powoduje, że będziecie sobie sami musieli tak naprawdę go ustawić i tutaj żaden poradnik wam tym bardziej nie pomoże. Więc warto zacząć z niego korzystać, aby podbudować sobie troszeczkę taką wizję, jakby to miało brzmieć. Już pokazuję na przykładzie.
Przyciąga to, co zakazane, tak jak ayahuasca. Modlę się za wszystkich ziomali, co zrobili falstart. Zawsze
I zakładając, że na przykład tutaj w tym rejonie nie podoba mi się ta częstotliwość, to ściszam jakąś tam jej część i na tej zasadzie buduję tak naprawdę koloryt tego wokalu, tak? Jakby kolor, jaki chcę uzyskać. Uważam, że dla osób początkujących naprawdę lepszym pomysłem jest equalizer analogowy niż graficzny, bo po prostu jesteś w stanie jako początkujący więcej się nauczyć, aniżeli skopiować. I to jest dość istotne. Numer 2 to jest poznaj swój DAW. I tu nie chodzi mi o to, że ty musisz wchodzić w instrukcje manualne każdego programu i go sprawdzać i czytać jakieś linijki po prostu manuala, tylko po prostu, żeby poznać mniej więcej, jak się poruszać po programie, żeby twoja praca nie była poświęcona na szukaniu losowych guzików na klawiaturze, a tym bardziej co chwila przerywania swojej pracy i wchodzenia w internet i szukania poradników na YouTubie, jak stworzyć bas. Już tłumaczę, o co chodzi. W momencie, w którym chcę sobie zmienić, nie wiem, echo, bas dodać, odjąć, cokolwiek, posiadanie tej wiedzy po prostu znacznie bardziej ułatwia życie i myślę, że każdy powinien nauczyć się podstawowych rzeczy, jeżeli chodzi o swój własny DAW i nie mówię, jakiego DAW-u macie używać, bo to nie ma żadnego znaczenia. Ważne, że jak wybierzecie już sobie, to poznajcie podstawowe zasady jego działania. Uwierzcie mi, że wiele godzin wam to zaoszczędzi, nie mówię tego tak po prostu. Numer 3. Absolutnie nie myśl za dużo nad masteringiem. Mastering jest ważny, tak. Dostaję wiele DM-ów, w których ludzie proszą mnie o film z masteringu, ale prawda jest taka, że w momencie, w którym mix jest dobry, master to jest naprawdę tylko dodatek, minimalna zabawa stereo, częstotliwościami i podgłośnienie numeru na platformy streamingowe. I już pokazuję przykład. Mix, który tutaj wykonałem, uważam za dobry. Teraz ten numer puszczę wam z masterem i bez masteru, aczkolwiek w tej samej głośności. Ta różnica po prostu jest bardzo subtelna.
na mój ból, udaję, że żyję na full. Jadę bez dachu po osi, we mnie jest tylko Bóg.
Chociaż ja w głowie mam te plany, to wybór jest twój. Zawsze sobie przypominasz, jak masz słaby mood. Przyciąga to, co zakazane, tak jak ayahuasca. Modlę się za wszystkich ziomali, co zrobili falstart. Zawsze byłem
Także jak widzicie, mix jest znacznie bardziej kluczową rzeczą. Numer 4. Dość prosty, wiem. Chodzi o to, żeby robić jak najwięcej. Nie możesz oczekiwać, że w momencie, w którym zmiksujesz 5, 10, 20 numer, to będziesz to robił tak samo jak osoba, która zmiksowała 500 takich numerów. Dlatego postaraj się po prostu miksować jak najwięcej numerów. Niektóre czasami będą gorsze, niektóre będą lepsze, ale finalnie twój osłuch co do brzmienia, wokali, instrumentów i tak dalej coraz bardziej będzie się polepszał. Wytrenujesz sobie trochę ucho, jak to się tak mówi potocznie, i każdy twój następny numer będzie poparty o wiedzę, którą wyciągnąłeś z poprzednich błędów, z poprzedniego miksu. Zatem bardzo polecam po prostu robić tego jak najwięcej, nawet jeżeli zajmie to trochę więcej czasu, na przykład jakiś mix będzie trudniejszy, jedne są łatwiejsze, bo są lepiej nagrane, na lepszym sprzęcie, a następny numer na przykład będzie nagrany na słabym mikrofonie, ze słabą akustyką i będą problemy. I będą problemy, to wam gwarantuję. Każdy numer, który miksujesz, sprawia, że mimo wszystko jesteś w tym lepszy. Sponsorem dzisiejszego materiału jest HypePop. Jeżeli ty byś chciał sobie kupić na przykład taki fajny sprzęt, ale jeszcze no, nie masz pieniędzy uzbieranych na tyle, to możesz go wygrać. Dosłownie robiąc to, co lubisz. Weź udział w konkursie, gdzie możesz wygrać 30 tysięcy złotych. Za samo rapowanie. Dosłownie.
Zgarnij 30 tysięcy złotych.
Pokaż swoje skille i talent. Sprawdź się z innymi.
Dołącz do Hype.
Jest kilkanaście bitów, z których możesz skorzystać, wybierasz sobie bit, nagrywasz numer, wysyłasz i może wygrasz. Więcej odnośnie tego konkursu znajdziesz w linku w opisie albo na moim Instagramie możesz do mnie napisać, ja cię z chęcią do nich odeślę. Także wbijaj, weź udział, może wygrasz, warto sobie chociaż dać szansę, także powodzenia. Porada numer 5. Ona się trochę odnosi do poprzedniej, ale nie do końca. Każdy z nas jak miksuje albo pracuje nad dźwiękiem, najczęściej robi to w słuchawkach, jeżeli jeszcze nie ma studia, tylko taki bardziej w pokoju jednak mimo wszystko, albo ewentualnie na monitorach studyjnych, z akustyką lub nie. Jeżeli masz samochód, to nawet lepiej, a jak nie, to wejdź do samochodu swoich rodziców, puść to, co zrobiłeś na głośnikach w samochodzie, może być też na głośnikach w telefonie, na JBL-ach, na wszystkim, czym tylko możesz. Pomoże ci to usłyszeć twoje błędy, jakie zrobiłeś w trakcie miksowania. Najczęściej a widać to na samochodach, ewentualnie na głośnikach z telefonu. W samochodzie najczęściej problemem są takie częstotliwości typu tam 250, 300 Hz, coś takiego. W telefonie za to połowa stereo się ucina. Także staraj się też dążyć do tego, żeby twój mix brzmiał dobrze na różnych sprzętach, no bo to po prostu powoduje, że jest większa szansa, że na jeszcze innych sprzętach, na przykład słuchaczy, będzie to też fajnie brzmiało. Porada numer 6 polega na tym, abyś porównywał swoje numery do artystów z topu albo po prostu artystów, których słuchasz. I to nie jest tak, że ja ci każę wejść na film, jak brzmieć Akoki, tutaj odnośnik, tylko włącz sobie jeden, drugi, trzeci numer, jednego, drugiego, trzeciego, tym bardziej jeżeli ci się podoba jakiś artysta, jego muzyka. Włącz sobie te numery, przesłuchaj ich, spróbuj odwzorować to w miksie. To się nazywa utwór referencyjny ogólnie. Najczęściej jeżeli klient podsyła coś do miksu, to bardzo często wysyła też razem z utworem referencyjnym, tak jakby to chciał, żeby to brzmiało. No i w momencie, w którym masz taki utwór referencyjny, możesz go sobie nawet wrzucić tutaj do DAW-a i to spowoduje, że będziesz miał zawsze chociaż ten minimalny punkt odniesienia. Oczywistym jest, że jeżeli robi to osoba doświadczona, nie wiem, Enzu, DJ Johnny, pozdrawiam serdecznie, lub ktokolwiek inny bardziej doświadczony od ciebie, zapewne mimo wszystko na końcu będzie to lepiej brzmiało. Ale możesz chociaż spróbować to odwzorować, bo szkody na tym raczej nie zrobisz, a co najwyżej możesz być bardziej wtedy zadowolony z efektu swojej pracy, bo może ci to po prostu pomóc. Numer 7. Być może już o tym słyszałeś, ale bardzo fajnym patentem jest nałożenie sobie EQ na reverb. I trochę to jest tak wrzucone losowo w tą listę, ale dalej słyszę, że mało z was to robi, a przynajmniej tak mi się wydaje, jak gdzieś tam oceniam numery, które mi podsyłacie. Instagram Okiem Muzyka, tutaj serdecznie zapraszam, jak ktoś coś potrzebuje. Jeśli chodzi o reverb, a tu używam Verbsius Classics, nie ma znaczenia, jakiego używacie. Dość często w tych pluginach pojawia się już wbudowany equalizer, który jest czasem lepszy, czasem gorszy, nie ma to większego znaczenia. Natomiast zawsze dla samego bezpieczeństwa można sobie dodać jeszcze kolejny korektor, którym najczęściej będziemy ucinać dół i górę, dlatego że u dołu jest dużo informacji, których nie potrzebujemy, u góry jest trochę syczenia. Takie EQ wydaje mi się, że można zastosować w wielu momentach i już pokazuję, jak to działa.
Scenariuszów nie powstydziłby się Andrzej Wajda. Przyciąga to, co zakazane, tak jak ayahuasca. Modlę się za wszystkich ziomali, co zrobili falstart. Zawsze byłem honorowy.
Jak słyszycie, brzmi to kompletnie inaczej. Oczywiście dałem teraz za dużo tego echa, natomiast w solo może nawet nie brzmi to lepiej, ale w całości, jak to połączycie z instrumentami, uwierzcie, że wasz mix wam podziękuje. Jak ustawić reverb? Jeżeli uważasz, że reverbu jest mniej więcej tyle, co potrzeba, tyle tak ustawiłeś, to jeszcze trochę zmniejsz i będzie dobrze. Teraz porada numer 8, czyli nie używaj za dużo przycisku solo w trakcie miksu. Już tłumaczę dlaczego. Wszystko to, co wysolujemy i zmiksujemy, zabrzmi super. Albo wydaje nam się, że zabrzmi super. Już pokazuję, to jest wysolowany wokal.
Przyciąga to, co zakazane, tak jak ayahuasca. Modlę się za wszystkich.
Jeżeli zmiksowaliśmy wokal w solo i podepniemy potem instrumenty, w sensie odmutujemy wszystkie instrumenty albo po prostu beat, to jest jakieś 90% szans, że to nie będzie dobrze brzmiało. I to nawet nie chodzi, że wokal finalnie źle zrobiliście, bo być może wokal zmiksowaliście dobrze, ale przez natłok innych dźwięków w całym miksie, w całym projekcie jest bardzo duża szansa, że niektóre częstotliwości zaczną się ze sobą kłócić, coś będzie za głośno, coś będzie za cicho. Dlatego w momencie, w którym miksujecie coś solo, na przykład EQ możecie sobie ustawić na solo, mówię teraz o wokalach, ale na przykład kompresję, reverby, delaye, ustawiajcie sobie zawsze z bitem włączonym. Zaoszczędziłem wam właśnie jakieś 100 godzin, także możecie kliknąć suba. Dodatkowo często możecie sobie bypassować wtyczki i porównywać, jak brzmi coś z, jak brzmi coś bez, dzięki czemu przyspieszy wam to po prostu proces miksu. Porada numer 10. Zainwestuj w odsłuch. I nie mówię, żebyście inwestowali miliony w sprzęt i tak dalej. Natomiast posiadanie dobrego odsłuchu, czyli dobrych słuchawek, Gdzie one są? Czyli jakichś dobrych słuchawek do miksu jest cholernie istotne. Dlatego, że nawet jakbyście byli, znów przyklejmy tutaj DJ-a Johnny'ego. Nawet jakbyście byli DJ Johnem, no może on by zrobił akurat. Ale zakładając, że bylibyście kimś bardzo dobrym w mix, to bez odsłuchu po prostu nie zrobicie dobrego miksu. Jeżeli chcecie się w to zagłębić mocniej, odłóżcie trochę pieniędzy i kupcie dobry odsłuch. Bo bez tego, no ciężko będzie. Odsłuch jest nawet ważniejszy od wtyczek. To nie będę ukrywał. I porada numer 10. Gdzie uważamy, że jest najlepszy mix? No uważamy tak o Ameryce. Uważamy, że tamci inżynierowie robią to najlepiej i nie będę się z tym kłócił, nie będę wymyślał koła na nowo. W momencie, w którym chcesz zaczerpnąć wiedzy z internetu, to choćbyście mnie ukrzyżowali, pozostanę przy swoim, że lepiej obejrzeć sobie poradnik po angielsku, jakiś taki lepszy, a jeżeli nie umiecie angielskiego, to nie wiem, wklepcie w tłumacza albo wygenerujcie napisy, whatever. I po prostu zobaczyć jakiegoś takiego dobrego inżyniera, który tam to robi i pokazuje, jak to robić poprawnie. I tutaj na ekranie wyświetlają wam się inżynierowie, których ja polecam, z których sam się też poniekąd uczyłem. Ewentualnie zostaje Mix with the Masters, swoją drogą ciekawostka, Young Gigi z tego korzysta i ja też z tego korzystałem, także zerknijcie sobie tam, a jeżeli nie chcecie za to płacić, rozumiem, poszukajcie sobie czegoś na internecie, bo niestety na TikToku jest totalna kurwa tragedia, co jest niezłą hipokryzją, bo ja też czasami robię sobie takie TikToki, ale z drugiej strony można powiedzieć, że uczyłem się stamtąd, więc poniekąd się tutaj wybielam. Także to jest moje 10 porad, które myślę zaoszczędzą wam wiele, wiele godzin pracy. Jeżeli wyłapałeś, w którym momencie pojawił się kod na ekranie, otrzymasz ode mnie kurs mix masteringu za darmo, ponieważ stworzyłem już nowy, niedługo lecimy z dystrybucją jego, więc tamten po prostu rozdaję. Co ci szkodzi wziąć telefon, napisać mi na DM ten kod i otrzymasz po prostu darmowy kurs. No, myślę, że to całkiem spoko opcja. Także zostawcie proszę suba, lajka, komentarz, to może zacznę w końcu robić materiały częściej.